Dobra, szynka to szczęście. Nie mogę bez niej żyć. Patrz, co jem. Nie jadłam jej od miesięcy. Zawsze mam szynkę na pokładzie. Ktoś może pomyśleć, że ty jest powietrza. Jak ty to robisz? Obiadam się szynką. Pycha. Spróbuj. Lądujemy za 20 minut. Masz czas. Pałaszuj. Chorizo. Uwielbiam jeść. Wciąż mnie zaskakuje, że wszyscy są tym zdziwieni. Wciągnęłaś wszystko. Jeszcze nie. Nie oddychasz pomiędzy kęsami. Nieładnie nie dojeść. Zawsze dojadam.